Wykidaj z fury, lamusie.
Dawaj, wywalcz. Ale teraz musisz naprawić.
Wypierdalaj.
Co on zmienił numer?
Może być ciężko, no. Same długie podobno. Oni już są gotowi. Dostałem maila.
Co?
No.
Co dostałeś?
Co ty gadasz?
Zamknij się, zamknij się, proszę cię, kurwa.
Gmaila, sorry.
Nie wiem, nie, nie. Gra, gra.
Do CK? No. Do CK. Chcesz jeszcze ten? Gdzie jest ten? Który to był? Humor? O, to. Chcesz to? Jeszcze? Dobra, ale to tylko dla ujęcia jest zrobione. To tylko dla ujęcia jest jak coś. Dziękuję.
Izabelo, nie liczy się, czy miałabyś miliony pieniędzy, super szybkie samochody i pełno domów. Słuchaj, z tobą mogłabym nawet mieszkać w Melinie, bo od tego są przyjaciółki.
Stara? Halo?
Powtórz tą wieś. Krio, ten Artur. Halo.
<laughs> A nie było tego śmiechu, ale przypał. <laughs> Ale przypał. <laughs> Kurde.
Pojazd gwałtownie zwalnia, prawdopodobnie padł mi silnik.
Pytam się rozbiegać. Wysiadaję na pojazdu.
Kod siódmy, kod 0. Co jest 5?
One suspect down.
Krzaki.
Jeden uciekł na pole golfowe. Wybiega z drugiej strony. Wybiega od furtki od prawej.
Uwaga, GTS, GTS podjeżdża.
Za nami.
Wychodzi osoba, dwie osoby. Oho, wstawaj tą Wiktorią.
Suspect down.
Najprawdopodobniej tak, jeden suspekt uciekł suburbanem.
Jakieś czarne auto kręci się w okolicy.
lspd do IMS.
<clears throat> Zbierać wszystkich zatrzymanych w jednym miejscu. Ponownie podjeżdża Rocket 900. Wychodzą osoby z Rocketa. Kod 0. No, super.
One suspect down.
O Jezus Maria, co tu się dzieje?
Bierz psa, bierz psa.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Bierzcie naszych, bierzcie naszych.
Naszych, naszych.
Naszych. Nie no, ja sobie rudą.
Limity jakieś? Chyba nie obowiązują. Chyba nie obowiązują.
Zjazd to robimy. Siemanko.
Siemanko.
Gdzie ty jesteś?
No zakuj. W aucie, obojętnie kogo zakuj. Na kierowcy.
Mnie zakłeś.
Gołada. Ta, gołada.
Ej, chłopaki, bo ja zakładnikiem byłem.
Wyjdźcie z auta. No wyjdźcie z auta, no! Odejdź, bo kierowca ma problemy, no.
No, puść mnie.
Co jest?
Ja poprowadzę.
Poprowadź.
Pomóc wam kogoś zabrać?
Ty, panu, nie mogę za kierowcę wejść w tym aucie. Kto jest na kierowcy?
Git, siadaj, siadaj, siadaj.
Dobra, Jedziemy. Jaka amatora, ja go...
No i co? No.
Drogą idzie chłop, drogą. Czemu odpuśćcie? Dobra, odpuść. Odpuść może.
No wpierdol.
Kopci się, kopci się.
Dzwoni mi ten.
Kopci się.
Stój, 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 stój! Leży, leży, leży.
Pojebał, czekaj, ja go biorę, ja go biorę.
Chodź, wsiadaj.
Od kogo odchodzimy? Zostawiamy. Od owsiaków starych wszystkich.
Czyli Patryczka i tak dalej zostawiacie.
Mhm.
Okej.
Zostawiamy ich wszystkich i idziemy na swoje.
No dobra. Myślę, że będziemy mogli do tego usiąść i załatwić to. Garcia z wami?
Garcia, Xavier. Mhm.
Zjechał na niepoprawny pas ruchu.
Co?
Ale porobił, co za kutas. Zgubiłem go.
Wow. Jak on to w ogóle?
Ale on tak chyba to przypadkowo ogólnie zrobił. Tak mi się wydaje.
Fajną tabliczkę dają, tylko nie daj się zabrać, bierz ją ze sobą. Dobra, MJ,
Leżysz, k***a, leżysz! Ty też leżysz, k***a.
O, no nie.
A no nie, nie, nie.
Oła!
Dobrze!
To niech się stanie, nie?
Najważniejsze, żeby stał.
Aha! No pewnie, że tak. Pani jest chyba harcerką.
Tańcerką?
Harcerką.
A, harcerką, nie.
No jak nie?
No nie.
Pani jest harcerką, bo postawiła mi pani namiot.
<laughs> No dobrze, pana
żarcik. Dobrze, do widzenia, do zobaczenia. Miłego dnia.
Czterech paralizatorów.
Z 50-15 zestaw małego policjanta to jest. Rady też plastikowe.
Dobra. Zobaczę, co da się zrobić.
Ile zarabiasz na godzinę?
Malutko.
A na 10 minut?
No tak, za 4000.
No, chcesz mieć 200% pensji?
Tak chcę.
No to kurwa bądź potulny.
W porządku. Skontaktuję się po napadzie z burmistrzem.
Masz 5 sekund na decyzję. Czas leci.
Nie mogę sam podjąć decyzji.
Okej, panowie, wychodzimy.
Miłego dnia życzę.
Przedzwonić wszystkich pirotechników. Będą k***a w namiotach pracować.
O kurde.
O, wydaje mi się, że możemy się nim przejechać.
W porządku.
Proszę, ja tam siadam.
Jak najbardziej, przepraszam. Musi burmistrz na górę wejść.
Super.
Okej, możemy jechać. Zapnijcie pasy, wracamy pod komendę.
Proponuję strzały do opon.
Witam pana prezydenta.
Ucieka.
Nie!
Opony.
Już, już, już!
Już, już.
Mamy napad, dzięki temu nie możemy zareagować. Burmistrz, masz skargę. Pierdol. Jesteś
Starczy, starczy.
Stop, stop.
Wsiadaj.
Ale opony całe.
Dobre to opony, dealera nie zmieniamy. Dobrze, że na testa tylko.
Ale to jest jakiś ten.
Jedziemy im pomóc w napadzie. W ramach przeprosin.
Zadośćuczynienie.
Ma ktoś z was chusteczki może?
Znajdą się takowe.
To obrzucić mu radiowóz.
Ja do takiego gaina nie podjeżdżam, bo to też jest debil.
Tak.
Pseudogangster, no. Znaczy, no powiem ci tak, generalnie lepiej unikać sobie Vincenzo Veloce, Rockiego Gaina i tego. No właśnie przejechał obok. I Jokera, co nie?